Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niebianin i witam was w kolejnym odcinku z gry Soldiers, Ludzie Honoru. Eee, tak więc co, gramy sobie w kolejną misję z kampanii Brytyjczyków. Eee, dzisiaj jestem niestety jeszcze sam, ale mam nadzieję, że już wkrótce ktoś do mnie dołączy. Eee, tak w miarę od, od e, kolejnej kampanii. No, coś w tym stylu będzie. E, tak więc e, co? Tak więc zaczynamy, bez, bez owijania bawełny. Jak widzicie, tutaj mam czerwony tego, ale znaczy nie, po co mam to mówić, no nie? Skoro i tak to nikt nie gra. E, tak sobie postanowiłem nagrać właśnie w tejże chwili filmik, dlatego że e, nie mam połączenia z internetem, coś mi znowu wyrąbało. <laughs> Dlatego postanowiłem sobie, że sobie właśnie e, zagram w Soldiersa. Dobra. E, to więc okolice jest P
Okolica jest pilnie strzeżona. Niedaleko znajduje się magazyn amunicji i paliwa. Należy oczyścić teren, aby samolot mógł wylądować. Trzeba też dać pilotowi sygnał do lądowania.
Okej. Okay. Mamy zabezpieczyć, zabezpieczyć całkowite lądowisko, czyli mamy wybić wszystkich stąd. No i spoczko. Jest nas trójka, tylko, znaczy no jest trzech żołnierzy, tylko że niestety ja jestem sam. To może być problem. Eee, panie fajny ma pan berecik. Niestety te bronie wszystkie, które znaleźliśmy w poprzedniej misji, znikły. Dlatego, że nie nagrywam tego pod rząd, a jak się właśnie jedzie pod rząd, to one się zapisują. Co jest bardzo fajne. Ja sobie lekko mapkę przekręcę. Dobra. Troszeczkę kiepsko mi zawsze idzie, jak mam tak dużo postaci do, do wyboru. Hmm, robimy to po cichu czy głośno? Ja wiem. Ja wiem. Można spróbować zrobić po cichu. Chociaż... Czy to wyjdzie? Chyba nie. Chyba to nie wyjdzie. Zrobienie tego po cichaczu. Nie wiedziałem. Dobra, idziemy. Action. trzy, dwa, jeden, fokpa. Strzelamy.
Tej rany nie było w planie.
Dobra, jechać.
Niemożliwe! Dostałem! W szpitalu? Niemożliwe! Zrobiłem to zadanie dla samolotu.
Tutaj mamy... Dobra. O tyle fajnie, że właśnie mamy, zdobyliśmy właśnie przed chwilą yy, motorek, co nam się przyda.
Cóż, może następnym razem.
Do szybkiego przejazdu. Okej. Cała brygada stoi. Znaczy mi się wydaje, że ten motorek sobie pożyczę, a natomiast tamten sobie, sobie yy, wywalę. Bo mi aż tyle niepotrzebne.
Damy Hitlerowi nauczkę.
Dlatego teraz zabierzmy komuś karabinek. Dlatego rzeczywiście dla naszego snajpera się coś przyda. E, dałbym, kurczę, temu inną broń. Chwila, zobaczmy, ile on ma gwiazdek na tym. Hmm, tyle samo. Aczkolwiek nie, Bren, Bren jednak zostaje. A, ale, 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 ale chwileczkę. Mogę sobie wyjąć z tego amunicję. Się zawsze przydaje w takich misjach. Eee, dobra. Coś mi się wydaje, że jak przejdziemy sobie kampanię wszystkich, yy, wszystkich, wszystkich, yy, no, wszystkich yy, dostępnych yy, nacji w grze, to to nie będzie koniec jeszcze.
Ktoś ma ochotę na medal?
O nie, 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 to nie będzie koniec. Dlatego też, że planuję, planuję... What the fuck, a ty skąd masz to? Daj to temu. Nie temu. Temu. Dobra. To nie jest na czas, no nie? Nie, to nie jest na czas, okej. Okay. Yy, tak więc ty sobie przyszykuj snajperkę jak zawsze. Ty możesz się pobawić. Nie, motorek na razie nam niepotrzebny. Yy, tylko sobie po prostu lecimy na hama.
Pokażemy im, kto tu jest bossem.
Na przeciwnika. Dobra. Gdzie są wrogowie? Tu są wrogowie.
Rozerwiemy ich na strzępy.
No proszę, proszę, nawet mi internet wrócił.
Lepsze dni.
A ten drugi? Nie chcę mi się przekręcić tego kamerki, naprawdę, sorry. No, <laughs> dobra. Ile mam zapałek? dwadzieścia, spoko.
Naprzód!
Trzeba będzie się stąd przesunąć. I teraz mamy zadanie numer dwa. Znajdź sposób przekazania piloto, e, znajdź sposób przekazania pilotowi, by wylądował na dużym polu. E, to tak, mamy tutaj znaczniki, e, gdzie mamy rozstawić nasze kochane, nasze kochane, o! Właśnie,
Pokażemy Niemcom, jak to się robi w Anglii.
drewienka.
Damy Hitlerowi nauczkę.
Tak więc teraz sobie wszystko porozstawiamy ładnie, pięknie. To troszeczkę czasu zajmie. Zresztą zobaczę, czy mogę to... O, o, wow, sporo zajmuje.
Pff, ale jakby chciał, to by tak zrobił. Dobra. Zrobimy tak, że snajpera sobie weźmiemy na ten obóz i go wyczyścimy, dlatego że potem na nas się wszyscy stąd rzucą. A tego bym właśnie nie chciał. Hoppa, hoppa. Ja to w ogóle jak tutaj grałem na solo, to zawsze się tak bawiłem. Ciężko mi w ogóle wytłumaczyć, o co mi chodzi. <laughs> Tak, zawsze sobie tutaj... O, stary, tego... Znaczy nie, jak to było? Jak grałem na solo, to zawsze grałem w taki sposób, że... No może niektórzy z was też tak grają w niektóre gry, że, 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 że zakładamy, że udajecie, że te postacie gadają, no coś w tym stylu, że yy, ruszacie się jedną postacią i spoko, pójdę tutaj, pyk, pyk, pyk i nagle wszyscy was gonią, na przykład przeciwnicy was gonią i, i inną postać mówisz, ej stary, tutaj chodź i tak dalej i sobie tak gadacie, żeby czy fajnie czas przeminął. No ja akurat tak zawsze lubiłem, przyjemnie mi się wtedy yy, grało i, i, no i, no i w ogóle fajnie. Dobra. Jeden amen. Ktoś coś słyszał? Nikt nie słyszał nic, dobra. Eee, chyba nikt nic nie słyszał. A, jeszcze trzeba to będzie rozpalić. O matko boska. M K jeden trzeba zabrać. Snajperkę przeładować. O kur... O, po, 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 po. Co to jest? Jakiś... Ups. Muszę powiedzieć, że jesteśmy w, w tak zwanej... No, nie za ciekawie to widzę. Ale coś tu jest, jakaś skrzynka, tak? Pierdzielili się w motorek, dobra, mniejsza o to. Proszę was, jedźcie sobie. O, nie, nie. Nie powiesz mi, że nie zobaczyłeś. Nie, nie widział mnie. Dobra. Jadą, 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 dobra.
Chwila, poczekamy sobie spokojnie, jak oni przyjadą. O, przeciwczołgowe, no proszę, proszę, proszę. Się zawsze przyda. Lubię te przeciwczołgowe, są takie, takie, takie R P G, <laughs> fajnie się nazywają. Takie, takie przyjemne. Mm. Granaty przyjemne, what the fuck, co ty gadasz, stary. Yy, użyj. Rozpal. O, nie wiem, czy wycelowałem, bo mi coś, coś ścięło. Yy, I tu możemy rozpocząć naszą action. Action animation. Boom headshot. Trafisz? O kurde! No, no to było niezłe. Gdzie on jest?
Za wolność!
No. Już się bałem, że mnie zabije. <laughs> Eee, przeładujmy sobie. Pojechali, dobra, pojechali, super. Eee, czas na rozpa...
Pokażemy im!
The fuck? Coś ty zrobił z tą zap... zapałką? Seriously? Podjarałeś się? E, what the f... Dobrze, że mam apteczki. Bo na singlu to jak się gra, to nie ma apteczek, ale... O, stary, teraz to jesteś zjarany. Dobra, nie, to... The fuck? Oh my god, no tak, rzeczywiście, to dlatego ja zawsze chodziłem na tamten obóz. Dobra. Sorry, my fail. Eee, lecimy rozwalić cały obóz. A dlaczego potrzeby, potrzebna nam yy, benzyna do tego, żeby to drewienko czymś yy, ochlapać? Dokładnie. Tak grzecznie mówiąc. Nic się nie stało. Kur. Pięknie. I wchodzimy. Wsparcie idzie, wsparcie idzie. Coś mi tnie jakoś dziwnie, nie wiem czemu. What? And... I to bardzo. Znaczy nie bardzo, tylko często. Kurczę, znowu. Nie mam nic włączonego takiego, co mogłoby nam tu spowolnić grę. Jezus Maria, nie zdążyłem się wyleczyć.
Totalna masakra!
A ja sobie tutaj dadzą radę. Ja co ten czas... What the fuck, ale, ale nie, ludzie. Jak, na... <clears throat> Jak nagranie będzie takie ścięte,
Za wolność!
to sorry za to, ale nie wiem, co się dzieje. Nigdy mi tak w tym... W... Soldier się nie tnie. O kurde, znowu to samo.
Bułka z masłem.
Mamy tam beczułki. Dobra, ty to strzelisz. No, i po zawodach. Dobra. Beczka, pięćdziesiątka. Y, ty nam wejdziesz tu. A ty chodź. Dobra. Beczka, beczka, beczka. Dałoby radę zobaczyć, co jest w środku.
No nie!
Otworzymy sobie przejście. I wsiadamy.
Ktoś ma ochotę na medal?
Jeden będzie musiał iść na piechotę, ale to nic. Nic mu nie będzie. Jest miejsce na beczkę. Yy, tak więc wy sobie jedźcie.
Pokażemy Niemcom, jak to się robi w Anglii.
No. Hello. No. Yy, tu już nic nie ma chyba, nie? Karnister można było wziąć. Bo to w końcu nie, nie potrzeba nam aż tak dużo tego. Hmm, dobra, to, to, to tyle. Oczywiście muszę samemu tam wjechać, bo oczywiście oni jacyś niedorozwinięci chyba. Trzeba będzie to rozpalić i spierdzielać. Dobra. Yy, tak więc tak, bierz beczki, wyrzuć zapałki.
Rozerwiemy ich na strzępy.
I dziab dziab. Dziab dziab. Dziab dziab. Yy, ty odjedź tym. Gdzieś tu. Hu. Yy, zapałki, zapałki, zapałki. Chwila, weźcie się zamieńcie. Jeden będzie podpalał, drugi będzie kapał. Mogę to wyrzucić?
Leżą tu zapałki, nie? Leżą. Znaczy, a, tu są. Dobra. Ślepy. Tu.
Pokażemy im!
Okej. No i cudnie.
Damy Hitlerowi nauczkę!
Yy, tu. Podpal. Tu. Po, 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 nie, nie, nie podnoś. Podpal, dobra.
Damy Hitlerowi nauczkę!
I tu. No śmiało, chłopie. Dawaj.
Pokażemy Niemcom, jak to się robi w Anglii!
No. To cię nie zabije. Dobra, tym, tym autkiem trzeba będzie stąd przejechać, bo jeszcze się coś może wydarzyć.
Dajmy im popalić!
Niechcianego. Jak on będzie lądował, nie wiadomo w jaki sposób to dziadostwo wyląduje. Przecież. Dobra, chyba tutaj aż leciał nie będzie, nie? Okej. Tak więc coś koło tego.
Ktoś ma ochotę na medal?
E, Ty tu odstaw to. Ty. Boże, jak tnie? Co się dzieje? Jakaś mapa dziwna czy coś? E, tu. Hmm. Naprawdę, wiecie co? Ja to wznowię może. Bo strasznie mi tu tnie.
Pokażemy im, kto tu jest bossem.
Dobra, mniejsza o to.
Bułka z masłem!
Okej, i czekamy aż ten... No i leci. A hamulce to...
Samolot został ostrzelany z dział przeciwlotniczych. Jednak wygląda na to, że pilot zdołał wylądować awaryjnie. Czas na plan.
Jest pilot? Jest pilot. Dobra, bierzemy go i spadamy. Go, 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 go. Już wszyscy jadą. Gdzie? Gdzie uciekamy? Ratuj pilota i ucieknij. Tu. Jedziemy. Go, go.
Naprzód!
Nie wejdziesz tam? Ty nie moto. Nie wejdziesz tu. Cholera. Cholera, on tu nie może wejść. Dobra.
Damy Hitlerowi nau...
No to lecimy z buta. <clears throat> Tradycyjnie. Cześć pilot.
Rozerwiemy ich na strzępy!
Jeremy. Cześć Jeremy. To jest Miguel, a to jest... What the fuck? A, ty tu jesteś podpalony.
Ktoś ma ochotę na medal?
David. <clears throat> Tam Dawid. I Howard. No to lecimy. O, cholera. <laughs> No. <clears throat> Tak więc to by było na tyle. <clears throat> Sorki, coś mi <clears throat> wpadło w... <clears throat> Nie w tą dziurkę. E, dobra, tak więc to było na tyle w takim razie. E, dzięki za oglądanie czwartego, to był czwarty bodajże, tak? Trzeci, czwarty, piąty to był chyba.
Nieważne. Tak więc dzięki za oglądanie zasadzki. Nie, to nie była zasadzka. Ratunek, to był ratunek. To był ratunek, e, mapa pod tytułem Ratunek. Dzięki za oglądanie ratunku. <laughs> Tak więc e, to na tyle. Trzymajcie się ludziska. E, widzimy się w przyszłym filmie. Na razie.
Damy Hitlerowi nauczkę!
Cześć. Yo.